Witam serdecznie wszystkich odwiedzających kanał Fishing GPS lub też jak to woli, siemanko, załączajcie YouTube'a, bo za chwileczkę na Fishing GPS wjeżdża film z castem i szczupakami w roli głównej. Ok, teraz na poważnie. Chciałbym zaprosić Was wszystkich na trzeci z kolei mój film, w którym tym razem będę łowił szczupaki na bardzo płytkim i małym pomorskim jeziorku. Jezioro to ma powierzchnię około 20 hektarów, a średnia głębokość wynosi koło metra, także będę łowił na tym łowisku na dżerki, do czego użyję mojego sprzętu castingowego. Oczywiście da się tymi przynętami łowić również na zwykłą wędkę, ze zwykłym kołowrotkiem, z szpulą stałą, ale ja akurat dzisiaj będę łowił na kasta. Akurat cast leży mi dobrze w ręku, bardzo mi się fajnie łowi też na te przynęty na kasta, także dzisiaj akurat będę łowił tą metodą. I o samym sprzęcie, prowadzeniu przynęty opowiem dosłownie kilka słów, jak już będę na wodzie, zaraz na początku filmu. Ale chciałbym jeszcze poruszyć jeden temat, temat subskrypcji i lajków, za które naprawdę bardzo Wam dziękuję. Daje mi to sporą frajdę, motywację do działania, motywację do tego, żebym rozwijał się w tym kierunku, żebym nagrywał kolejne filmiki. Także jeszcze raz dzięki. Subskrybujcie mój kanał i śledźcie go na bieżąco. A ja już nie przedłużam i za chwilę widzimy się na wodzie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Tego kasta mam gdzieś tak od półtorej roku i naprawdę serio wędka przyrosła mi strasznie do ręki. Uwielbiam na nią łapać. Bardzo fajnie pracuje. Fajnie się na nią łowi na dżerki właśnie. I cięższe gumy tak samo. Wędka od 30 do 90 gram ciężar wyrzutu, ale nie jest to jakiś taki badyl sztywny, tylko ma naprawdę fajną pracę. Amortyzuje też tą rybę, także naprawdę można fajnie powalczyć w ogóle. No i co? I stosuję tutaj plecionkę 0,23 mm. I tak samo też jeżeli chodzi o kołowrotek, o multiplikator, fajnie hamulec pracuje. No wiadomo, no w multiplikatorze nie ma akurat tej terkotki jak w zwykłym kołowrotku z szpulą stałą. Także podczas holu ryby Nie terkoczę hamulec, ale wierzcie mi, też jest fajnie, naprawdę. Też inne przełożenia, trochę kołowrotka, no inna praca, całkiem co innego. Jednemu pasuje, innemu nie, także wiadomo, no, dla każdego coś innego, ale zachęcam, żeby chociaż spróbować, bo myślę, że naprawdę warto. Nie? Chociaż no nie powiem, zwykłą wędkę z kołowrotkiem ze szpulą stałą też wziąłem o ciężarze wyrzutu do 50 gram. Też tak dosyć, dosyć miękko pracującą. No, tą wędkę wziąłem po to, żeby połapać ewentualnie na jakieś lżejsze gumy. Wiadomo, dżerka takiego 10-12 cm też spokojnie obsłuży, także można też i na taką wędkę połapać, no ale ja akurat lubię się bawić moim castem, także sam hol ryby mam nadzieję, że będziecie mogli zobaczyć pracę wędki. No i wędka ma długość 2,40. No zaczynałem na tego. Proszę, jaki pogryziony. No akurat na początku tego sezonu tak został trochę zdewastowany przez szczupaczki. Nazwy chyba nie muszę mówić, bo każdy tego kolegę zna. Bardzo dobra łowna przynęta. Sporo ryb przełowiłem tutaj. Do czerwca ogólnie przyjeżdżałem na te łowisko, ale od czerwca już tutaj nie byłem. I ogólnie na tą właśnie przynętę, na tego okonka najwięcej ryb tutaj złapałem. No, spróbujemy teraz na inny kolorek. Może coś się na to trafi. Trzeba próbować.
Nie jest to jakieś duże jezioro, także w sumie płyciutkie między lasami ukryte, takie kawałek pola gdzieś tam z boku widać. Zarośnięte z jakimś dopływem. Naprawdę małe jeziorko. No nawet nie wiem, jaka wielkość, ile tu jest hektarów, ale raz, dwa można dookoła całe przepłynąć. Tylko wiadomo, mimo wszystko, pomimo, że jezioro nie jest duże, to i tak czasami trzeba ryby szukać, albo czasami po prostu nie bierze, nie? Także też nie jest powiedziane, że jak jest mniejszy zbiornik wodny i ta ryba jest bardziej skupiona gdzieś, to zawsze będzie brała. Nie zawsze będzie brała. No ale zawsze trzeba próbować ją jakoś tam skusić, sprowokować. Ryby, słuchaj, spławiają się dookoła. Przed chwilą było tutaj widać niezły atak szczupaka. I to całkiem sporych rozmiarów. Może go trafię, zobaczymy. Porzucam chwilę tutaj, może uda się go jakoś sprowokować. Jednym ze sposobów wprowadzania przeze mnie jerka jest właśnie zwijanie z podbijaniem szczytówką od czasu do czasu, żeby on się tak ślizgał i imitował ranną rybkę. Wtedy jest większa szansa, że się sprowokuje tego szczupaka do uderzenia. Zresztą najczęściej na jerka właśnie po takich ruchach, po przytrzymaniu mam na tym jeziorku uderzenia jakieś, ogólnie brania. No ale czasami jest tak, że no niestety pomacha się parę godzin i nie ma jakichś tam efektów, bo ryba po prostu czasem jak nie bierze, to nie bierze i koniec. No. I nic się na to nie poradzi. Można kombinować i kombinować. Teraz też widzę, idzie zmiana pogody. Niby ciśnienie jest stabilne, ale zmiana pogody idzie i najprawdopodobniej jakiś deszcz będzie. Zresztą zapowiadali na dzisiaj burzę.
Także może być różnie. W razie czego spłynę na brzeg, przeczekam najwyżej w samochodzie chwilę. Jak przejdzie, bo z tymi prognozami ostatnio różnie bywa. Jak przejdzie, to z powrotem najwyżej wrócę na wodę. Oczywiście jeżeli będzie ten deszcz padał. Chociaż chmury są takie, no, nieciekawe. I tak prowadzimy. Zwijamy. Podbicie. Z wybraniem oczywiście luzu. Z plecionki delikatnie trzeba kręcić korką kołowrotka przy podbijaniu. Ale ten sposób prowadzenia naprawdę fajnie potrafi prowokować ryby. Jest! Jest! Przywalił. Pięknie. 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 Dobrze. To ci, kolego, zrobimy ładne zdjęcie. Świetnie walczy. Dobra. Już cię mamy. Pokaż się. No. Pokaż się, kolego.
No piękna rybka. Piękna rybka. Wiedziałem, że cię kolego wydłubię w końcu z tej wody. Rewelacja. To co, mistrzu? Do zmierzenia. Bardzo ładna ryba. Okej. No już, już, już. Nie szarp się, nie szarp. Trzeba go odczepić. Oczywiście szczypce są pod ręką, także proszę bardzo, jeszcze z tego ujęcia pokażemy, jaka rybka na slajderka się złapała. Piękny szczupaczek. Pomorskie nieduże jeziorko. Inne niż te, na którym łowiłem okonia ostatnio. Ale na tamtym też niedługo będziemy mieli okazję połowić trochę szczupaczków. Także mam nadzieję, że jeszcze parę takich, albo i nawet większych, bo liczę na to, że metrówkę mi się uda przy Was złapać. Mam nadzieję, że tej jesieni też dobrze szczupaczków połowimy. Dobra, zmieniłem miejscówkę. Jeszcze postaram się połowić tutaj chwilę na ten sam kolor przynęty. Jak się nic nie będzie działo, to coś pokombinujemy, coś pozmieniamy. Ale i tak jest tu sporo do obłowienia teraz. Jak coś działa, to nie ma co tego od razu zmieniać. Warto jeszcze próbować trochę na to samą przynętę, bo może akurat danego dnia na taki kolor mają smaka. I tyle. Naprawdę świetnie się sprawdza ta przynęta na tym łowisku. Po prostu nieporozumienie. Dla mnie jest po prostu bezkonkurencyjna. Najlepsze wyniki zawsze miałem na jerki na tym jeziorku. No wiadomo, ze względu na głębokość też, bo łatwiej się łapie.
No i pomimo to, jak mówiłem wcześniej, że jest to wersja tonąca, to da się go poprowadzić tak troszkę bardziej przy powierzchni. No to zależy od wprawy po prostu. No trochę trzeba pomachać tą wędką, żeby sobie wyrobić ten ruch. Tak samo jak przy twitchowaniu na przykład. Chociaż slidery mają to do siebie, że wabią tą rybę, czy zwija się jej jednostajnie, czy się podszarpuje. No wiadomo, no trzeba kombinować, bo raz wolą taką rybkę, raz taką zjeść. Czy tam przynętę. Ale akurat na tego jerka można stosować bardzo, bardzo różne sposoby prowadzenia. Można zwijać jednostajnie, można podbijać, można zatrzymywać w toni, żeby powoli, powoli opadał. Także jest naprawdę wszechstronna przynęta. Aj! Zszedł. Naprawdę fajne uderzenie było. No niestety. Gdzieś tam przez chwilę straciłem koncentrację i nie przyciąłem go.
Jest! Jest! Pięknie przywalił. Chodź tu, kolego, chodź, chodź. No to w sumie przy samej łódce. Dawaj. Dawaj, przyjacielu. Jest, w podbieraku. Krótki hol. Pięknie zapięty szczupak. Dobra, trzeba go szybko uwolnić. Zaraz go odepnę szybko. Sekunda. Proszę bardzo. Taka rybka. Nie, koło 50. Wypuszczamy. Uciekaj. Na razie, kolego. Ej, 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 ej. No. Zbieraj się, zbieraj. I do dna. Nara. I łowimy dalej. Także drugi szczupaczek się zameldował dzisiaj. Polujemy na trzeciego. Nie. To nie ryba, to... Niestety straciłem przed chwileczką swojego dżerka, na którego dzisiaj trochę połowiłem. A specjalnie go w sumie kupiłem z myślą o tym łowisku. Straciłem go na jakiejś podwodnej przeszkodzie, nie wiem, jakiś kołek zatopiony pod wodą. Nie szło tego wyciągnąć. Na takiej głębokości było, że nie szło sięgnąć i po prostu plecionka strzeliła i tyle, no. Trudno tak. O, coś było, jakieś uderzenie. Tak się czasem zdarza.
Ale zobaczymy, może na tego okonka coś fajnego dzisiaj wpadnie, bo już i tak kilka razy na tego akurat jerka łowiłem tutaj i parę sztuk udało się złowić. No, także próbujemy. Obym nie stracił kolejnych przynęt po prostu. Jest! <laughs> Ale przywalił śmiesznie. No i mamy szczupaczka kolejnego. Chodź tutaj. Ale się delikatnie wpiął. Ciekawe, czy nie spadnie. Nie. Mamy go. Już cię wypuszczamy. Uwaga. Nara. No, taki mały sportowiec po prostu. Z 40 parę centymetrów. No ale jakby nie było, kolejna rybka jest. Odhaczona. Niech płynie po rodziców. Bo połapałbym większe rybki. Bardzo dziwnie uderzył w ogóle. Najpierw szarpnięcie, a potem poszedł w moją stronę. No i tak przez chwilę się zawiesiłem, mówię, o co chodzi. No ale wiadomo, no w takiej sytuacji trzeba od razu ciąć, także przyciąłem i I ryba wylądowała na pontonie. Moje dzisiejsze wędkowanie już dobiegło końca, także ja tylko wpłynąłem w niewielką zatoczkę, żeby się z Wami pożegnać w drodze powrotnej. Mam nadzieję, że wszystkim się podobał dzisiejszy film. Jeżeli tak, oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz wciskania łapek w górę pod filmem. Śledźcie mój kanał na bieżąco. Postaram się tutaj wrzucać jak najwięcej materiałów z moich wypadów wędkarskich. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, jakieś sugestie, piszcie śmiało w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie.